19-20, czyli to jest ostatni rocznik gimnazjum, czyli w gimnazjum nie ma zero, mamy już 0 dzieci. W technikum mamy około 100. I teraz koszt utrzymania technikum łącznie z plus zwolnienie dwóch nauczycieli gimnazjum to jest 1 734 000. Czyli idąc takim tokiem rozumowania, nie jesteśmy w stanie zachować etatów nauczycieli gimnazjum, bo one nie pokrywają się z siatką godzin, która jest potrzebna w technikum. Przynajmniej, to też musimy powiedzieć, przynajmniej na dzisiaj, na wiedzę, która jest, bo być może za miesiąc, dwa, pół roku będzie zmiana siatki godzin w technikum, będzie inna ilość godzin, która jest potrzebna w tym i może się to zmienić. Ja nie mówię, że nie. Tylko że na dzisiaj, na dzień, kiedy trzeba podjąć decyzję, mamy taką wiedzę, a nie inną.
Ale to jest 6 nauczycieli, pan wójt mówi, a w momencie, kiedy wygaszycie gimnazjum, wszyscy idą na WF. No to jest prosty rachunek.
No tak, tak, tak.
Ale mimo wszystko, tak?
Na jakiej podstawie założyli Państwo, że przyjdzie tylko 30 osób, a nie 60? Bo to wtedy inaczej się rozłożą godziny i zapotrzebowanie nauczycieli.
I utrzymania.
Odpowiem w ten sposób. Mamy wiedzę. Ja mam propozycję, żebyśmy zadawali pytania, odpowiedź, czy jakaś dyskusja, bo tak to nie zapanujemy nad tym. Pani Przewodnicząca. Mamy wiedzę na temat, jaka jest sytuacja w technikum w Koluszkach, bo tam byliśmy i oglądaliśmy to i dopytywaliśmy się zaraz na początku, jak zbieraliśmy bank pomysłów, plus wiemy, co się dzieje w Tuszynie, liceum w Tuszynie. I sytuacja w technikum jest taka, że ten nabór czasami jest... Technikum w Koluszkach zrobiło się teraz tak zwane wielobranżowe, czyli jak gdyby kształcą się w różnych kierunkach dwoje, troje dzieci w danej specjalizacji, czyli w takim, tak starają się dopasować w technikum, żeby te dzieci, które przychodzą, miały szansę edukacji, tak? Czyli jeżeli przychodzi frezer jakiś tam precyzyjny, a jest tylko 5 do naboru, to starałem się utworzyć taką specjalizację i w tym kierunku pójść. Dodatkowo powiat ma takie, nie wiem, miłe, niemiłe doświadczenie. Prowadził przez wiele lat liceum w Tuszynie. To liceum z różnych przyczyn no, nie miało zbyt dużego obłożenia, co doprowadziło do tego, że od kilku lat jest 20 dzieci we wszystkich oddziałach w całej szkole. Czyli powiat utrzymuje coś, co z jakiegoś powodu te dzieciaki, tam jest liceum i gimnazjum w jednym budynku. Dzieciaki z gimnazjum nie chcą przechodzić do liceum. I teraz obawy nasze były takie, że My podejdziemy do tego właśnie blisko, fajny budynek, fajna kadra, tak? Jakby wszystko fajnie, tak? Logistycznie autobus jeździ z Nowosolnej, jeździ od strony Bedonia, tak? Od strony Malowniczej, z Widzewa i tak dalej, a z jakiegoś powodu naboru nie będzie. Jeżeli teraz byśmy podjęli tą decyzję, że technikum utworzymy z naborem na przykład od września 2018 roku, w sytuacji, kiedy tego naboru by nie było, bo może tak się zdarzyć, że ogłaszamy nabór i do tego naboru przystępuje, nie wiem, 10, 15 dzieci wszystkich. I to będą tak zwane pierwsze, drugie, trzecie wybory. Tak to się wybory mówi? Preferencje. I wtedy może zapaść decyzja, że takiej klasy w ogóle nie utworzymy. A jeżeli nie utworzymy, to już jest przykład z terenu Łodzi, liceum chyba 35, że samorząd przez rok czasu utrzymywał szkołę widmo. Znaczy widmo w tym sensie, że nie było tam dzieci. I teraz patrząc na ten chaos przy wprowadzaniu tej reformy i na brak jednoznacznych informacji, no trochę się boimy, ja też się nie ukrywam, boję, że no może tak się zdarzyć, że kurator teraz się zgodzi, dobrze, otwórzcie technikum, zróbcie co tam chcecie, później doprecyzujecie, co chcecie w nim robić, bylebyście otworzyli. Ja na pytanie, no dobrze, a nie musimy teraz podać jakie kierunki kształcenia, cokolwiek. Nie, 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 to dużo zamieszania tam w uzasadnieniu później to sobie wyjaśnimy.
W uzasadnieniu, tak.
No dobrze, a co w sytuacji, kiedy nie będziemy mieli naboru? No to musicie do nas złożyć wniosek i uzyskać naszą akceptację co do rozwiązania. No, a będzie zgoda, nie będzie zgody? Wie pan, kto by się martwił za te tam 2 lata, tak? No i wiecie państwo, to jest tak, że przy tej informacji to naprawdę ja jestem ostrożny i się zastanawiam. Ja wiem, ja jako wójt i myślę, że większość rady też, z tyłu głowy ma jak gdyby całe to zaplecze. Nauczyciele, dzieci, szkoła. Tylko że będąc odpowiedzialnym za całość organizmu, jakim jest gmina, bo nie tylko, mówiąc niegrzecznie, tym gimnazjum gmina żyje, to muszę myśleć, jakie koszty będę ponosił w przyszłości.
Czyli co jesteście nam w stanie na chwilę obecną zaproponować?
Bo chyba już decyzja podjęta.
Bo z tych rozwiązania, które tutaj pan wójt wymienia, to czego nie może być, a chyba już wszystkiego.
No dobrze, ja... Nie, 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 to nie jest tak, że wszystkiego, tylko że nie można, opierając się na bazie tej ustawy, która została wprowadzona kilka dni temu, nie możemy robić rzeczy, o których teraz mówiłem. Ale możemy zastanawiać się nad tym, że z czasem, jak będzie wygaszane gimnazjum, pomyśleć o przedszkolu, Pomyśleć o jakiejś formie edukacji, czy przedszkole integracyjne, czy jakiekolwiek inne, bądź też innym jeszcze pomyśle, na który radni i my tutaj nie wpadliśmy. Tak? Być może Państwo macie jakiś pomysł, tylko mówię o tych wszystkich rzeczach, bo to nie jest tak, że tak jak Pani na końcu powiedziała, że to zróbmy, wróćmy do tego, co było kiedyś w Wiączynie. No. Kiedyś szkołę zlikwidowano, bo było mało dzieci, garstka dzieci tutaj było, tak?
Znaczy nie, ja powiedziałam 6-8, szkoła jest przystosowana dla starszych dzieci.
Szkoła te klasy przenieść tutaj, tak jak teraz te
Ja powiedziałam
Ale
starsze dzieci.
klasy 6-8.
sześć, słuchajcie Państwo,
Częściowo, zanim się wybuduje
szkoła w Nowosolnej, czy inaczej, nauczyciel, przepraszam, dyrektor danej placówki, jeżeli przyjął dziecko, jeżeli...
Czy zrobić, jakoś połączyć, tak? Mamy trzy szkoły, połączyć. Tamte nie mieszczą dzieci starszych, pomieszczą młodsze, a starsze
Nie można tak zrobić. Nie można tak zrobić.
Poczekajcie.
Ja bardzo Państwa przepraszam, ale jesteśmy w szkole i w związku z tym bardzo prosimy zgłaszać się przez podniesienie ręki do głosu, bo w takim ogólnym hałasie naprawdę niczego nie wyjaśnimy.
No tak tylko ktoś by musiał prowadzić tą dyskusję.
Panie Adamie, zapraszam.
Każdy z Państwa może podnieść rękę i zostanie zaproszony.
Czy ja mam prowadzić tą dyskusję? Ja to się nie bardzo nadaję.
Przynajmniej moderować i panować nad to, kto udziela głosu.
Może pani dyrektor, aczkolwiek skoro ja już się odezwałem i udało mi się dojść do głosu, to pozwolę sobie zadać wójtowi pytanie, bo to jest tak, że zdaje się, że w zadaniach gminy jest zapewnienie oświaty swoim dzieciom, prawda?
Ktoś musi sekretarzować w tej chwili. Ale nie na poziomie średnim.
Ja do tego właśnie zmierzam. Gdzieś tam mimochodem wójt powiedział, że 50% to jest subwencja oświatowa, drugie 50% to są zadania własne gminy i przy okazji wspomniał, że setka dzieci nie chodzi do szkół z gminy. Co by było, gdyby ta setka dzieci chciała się wybrać do szkół gminnych? Z Nowosolnej. Co w tej sytuacji? I jeszcze jedno mam do wójta pytanie, przepraszam, że zapytam, bo nie jestem do końca doinformowany. Jak wygląda sytuacja z subwencją oświatową? Czy na te 100 dzieci subwencję oświatową dostaje gmina, czy gmina oddaje te pieniądze do urzędu, do Łodzi?
To pytanie jest jedno. Subwencja oświatowa jako taka idzie za dzieckiem. Jeżeli brakuje do utrzymania szkoły, dokłada właściciel szkoły.
To czy gmina, która ma obowiązek zapewnienia edukacji swoim własnym dzieciom, nie powinna starać się o to, żeby całe 100% subwencji oświatowej wpływało do gminy, a nie oddawać lwią część, bo tutaj co wójt mi...
Ale 100% nie wpływa. 50% z kosztów,
Nie, ale ja mówię o samej subwencji oświatowej, tak?
no to 100% wpływa.
No ale na 100 dzieci wójt oddaje do miasta.
Żeby 100% dzieci.
Nie.
Nie.
No to kto finansuje naukę tej setki dzieci, która jest w 202?
Szkoła, właściciel szkoły 202.
Czyli rozumiem, że miasto finansuje naukę dzieci z gminy.
Tak jest.
A, no to ja rozumiem, że to się gminie opłaca, jeżeli miasto finansuje naukę dzieci z gminy, setki dzieci z gminy.
Tak samo jak my teraz dofinansowujemy dzieci z gimnazjum, które tutaj
No dobrze, ale tu wie pan, jakby relatywnie jakbyśmy porównali te liczby i popatrzyli, ile dzieci z gminy chodzi do szkół w mieście, a ile dzieci z miasta chodzi do gminy, to to się nijak nie ma, proszę pana.
Panie Janu, mamy wiedzę na temat ile z tego jest dzieci od nas gminy?
Ale jest też tutaj w pobliżu szkoła w Mileszkach, do której jest bardzo dużo chętnych dzieci, w której dzieci się nie mieszczą.
Tak.
Po pierwsze, dużo dzieci, które chodzą do Mileszek.
Zakładamy, że na Wiączyń przyjdą tylko i wyłącznie dzieci z Wiączynia. Nie wiem zupełnie dlaczego jest to takie założenie, które jest totalnie mylnym założeniem, dlatego że uważam, że na Wiączyń przyjdzie, jeżeli chodzi o obłożenie Wiączynia, jeżeli zrobimy w okresie przejściowym, możemy to zrobić, klasy 7-8, to
Właśnie.
Nie.
uważam, że na Wiączyń...
No nie możemy.
No to zróbmy nabory 1, 4, 7. I sprawdźmy. Ja jestem przekonany, że będzie więcej dzieci niż w Lipinach. W tej szkole.
Dobrze.
Szkoła na Mileszkach, bo ja
Poczekajcie, poczekajcie.
Te tereny się urbanizują, rozwijają, a 202 jest tak zapchana, że ja swoje przyprowadzę tutaj już jutro.
Ale poczekajcie, bo ja nie zdążę odpowiedzieć. Panie moderator.
Dobra, ja swoje też.
Ja odpowiem tylko. To, że nasze dzieci chodzą do szkoły 202, to jest taka sama sytuacja jak w szkole w Lipinach. Zobaczcie, jaka jest proporcja. 5 dzieci w pierwszej klasie jest ode mnie z terenu gminy, 12, znaczy 7 w tym momencie, tak? Bo to jest w tym, panie Elu, to jest w tym, 12, w tym 5 od nas.
7, tak.
Czyli 7 dzieci uczymy za pieniądze gminne nie z naszej gminy.
Ale jakim cudem subwencja oświatowa nie idzie za uczniów?
No idzie. Tylko że jeżeli szkoła kosztuje 1 000 000 złotych jej utrzymanie, to 50% tej kwoty, czyli 500 tysięcy, w dużym uproszczeniu oczywiście, idzie jako subwencja z ministerstwa, a drugie 500 tysięcy wykłada samorząd z kieszeni.
No. Tak, tak.
Właściciel szkoły wykłada. Tak?
No, ale w przełożeniu na dziecko to wygląda w ten sposób, że jeżeli dzieci z gminy idą do szkoły do innej gminy, to rozumiem, że te pieniążki, które wchodzą z subwencji, maszerują sobie za dziećmi do tej drugiej gminy.
Tak. Tak, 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 tak.
O to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby te pieniądze zatrzymać, spróbować stworzyć takie warunki dzieciom pracy i nauki, stworzyć im takie szkoły, żeby wolały przychodzić tu, niż iść tam.
No dobrze.
Ale proszę pana, to nie jest taka podstawowa.
Ale jest też właśnie gro dzieci tutaj nie z gminy.
I teraz, jeszcze dokończę. I teraz można tak myśleć.
Bo jak ta setka dzieci będzie chciała przyjść do gminy, to w gminie pomieści się.
Mamy mnóstwo miejsc dla dzieci w Lipinach, bo tam jest połowa dzieci
Panie Adamie,
Tak?
spoza naszej gminy.
ile chodzi do gimnazjum tutaj dzieci spoza terenu gminy Nowosolna?
No właśnie, to jest pytanie do pani dyrektor.
Połowa.
Połowa, no mówiłem.
I teraz,
Ale to też jest troszeczkę inaczej. Ja przepraszam, że ja się wtrącę, bo ja mam akurat taką sytuację. Państwo biorą typowo osoby zameldowane, niezameldowane. Proszę obejrzeć Wiączyń z tej strony. Dom na domie buduje się.
Dobrze.
Ale rozumie pan, w tej chwili nie ma praktycznie obowiązków jako takich meldunkowych. Wystarczy podać miejsce zamieszkania, koniec kropka. Moje dziecko tak chodzi po miejscu zamieszkania. Mnóstwo osób tu mieszka, które teoretycznie nie są ujęte jako mieszkańcy i przywiozą tu swoje dzieci.
Dobrze. Tylko, droga pani, nikt z nas nie jest jasnowidzem.
Ale bo nie, jak będzie szkoła, to ludzie się przeniosą z dziećmi i się też przeprowadzą. Ale tego to nigdy w to nie spojrzy. No to dlaczego gimnazjum działa?
To może ja będę moderował.
Nie ma dzieci, gimnazjum działa.
Pani Agata.
Ja chciałam tylko powiedzieć, jak ja zapisywałam moje dziecko do 202 i nie pytano mnie o adres zameldowania, tylko zapytano mnie, gdzie zamieszkuję. I jeśli bym chciała, żeby się dostało do 202, to pani dyrektor grzecznie powiedziała, czy tam pani sekretarka, proszę wpisać adres łódzki.
Zmieniło się to.
Dokładnie. Nie było problemu.
Ale już teraz?
I tak samo i moja córka, która jest w tej chwili tutaj w gimnazjum w pierwszej klasie, i mój syn, który teraz dzięki Bogu jest w szkole z Koszewach, chodził do przedszkola do 228 w zespole szkół i nie miałam problemu, żeby go tam zapisać.
No już z tego względu pani dyrektor skąd wie, że jest setka dzieci, jak wszyscy złożyli rodzice oświadczenie, że mieszkają w Łodzi.
Więc tak naprawdę może teraz będzie dokładnie tak samo.
Czasami było to miejsce pracy, czasami to był dziadek, czasami to była ciotka, czasami w ogóle zmyślony adres.
No wójt nam tak powiedział. Że 100 dzieci chodzi tam.
Natomiast ona, jak nazwiska przeglądaliśmy, to ja znam tych ludzi, którzy tam chodzą i ona też zna, bo to nie jest tak, że pani dyrektor przyszła, nie wiem, z Retkini i ona nikogo tu nie zna, tak? Dzieci, znajomi, rodzice i tak, to wszyscy się znają. I